Tutaj mamy piłkę nożną. Świetnie, możemy poćwiczyć grę. Może w końcu uda nam się pokonać chłopców na W F-ie? No właśnie, ale dlaczego w ogóle musimy grać w piłkę nożną? To taka nuda. Racja, ale lepiej grajmy już. O, popatrzcie, czyżby dziewczyny w tajemnicy ćwiczyły? O rany, chłopcy tam są. Oj, długo będziecie musiały ćwiczyć, jeśli chcecie być lepsze od nas. Tylko poczekaj, już wkrótce was pokonamy. Wykluczone! Chłopcy są zawsze lepsi. Tak już jest. To nieprawda. Dziewczynki są lepsze. Powinniśmy urządzić zawody z różnymi konkurencjami i przekonać się, kto tak naprawdę jest lepszy. Chłopcy czy dziewczyny. Mamo!
O rety, mamy tu całą zgraję dzieciaków.
Mamo, chcemy urządzić zawody. Chłopcy kontra dziewczyny. Jakie konkurencje powinniśmy zorganizować?
Hmm, niech pomyślę. Może Sara też pomoże.
Lenko, czy ja też mogę brać udział w zawodach? Jak myślicie, Ania może wziąć udział? Jasne! To niesprawiedliwe. Teraz was jest pięć, a nas tylko trzech. Pawełek i Aleks do was dołączą. Będzie porówno. O tak! No dobrze.
O tak, to dobry pomysł. Zapiszę to na kartce. I może coś związanego z rysowaniem. Tak, to też niezły pomysł.
O tak, ale będzie zabawa.
Maja, twoi bracia bawią się dziś z dużymi dziećmi. No dobrze, słuchajcie. Mamy tu karteczki z różnymi konkurencjami. Jedna osoba losuje karteczkę, a potem wszyscy robią to, co jest na niej napisane.
Zosia pierwsza powinna losować. Te zawody to jej pomysł. Racja. No dobrze. Czytaj! Załóżcie na siebie jak najśmieszniejsze przebranie. Macie na to dwie minuty. Tylko dwie minuty?
Nastawiam budzik. Start!
Jakby się tu przebrać? O, tu jest koszyk na zakupy. Potrzebuję jeszcze coś na głowę. Chodźmy na górę, szybko. Ojej, ten koc jest za wielki. O nie, Łukasz! Tylko nie najlepszą sukienkę mamy. O, ten koc się nada. Czego jeszcze mogłabym użyć? Rondel. Potrzebny mi jeszcze kapelusz. Coś się powinno znaleźć w moim pudle z przebraniami. O nie, Łukasz się już tym zajął. Szybko muszę znaleźć coś innego. Może w szafie.
Czas minął. Wracajcie tutaj. O tak, Maju, sporo się tu dzisiaj dzieje, co?
No, udało mi się coś znaleźć. Dosłownie w ostatniej sekundzie. <laughs> Ale śmiesznie wyglądasz.
Świetnie, przyjrzyjmy się chłopcom.
Mateusz naprawdę śmiesznie wygląda.
Jasio z koszem na głowie, Łukasz jako magik, a Pawełek i Aleks w rondlach. Niezłe przebrania. A teraz dziewczynki. Też wam się udało znaleźć świetne przebrania. Naprawdę trudno powiedzieć, kto wygrał. A może wy zdecydujecie? Na koniec filmu będziecie mogli zagłosować na swoją ulubioną drużynę. A potem możecie odświeżać wyniki, aby sprawdzać, jak się zmieniają. Przejdźmy teraz do kolejnej konkurencji. Ale najpierw byłoby super, gdybyście odłożyli wszystkie przebrania na swoje miejsca.
Niezła zabawa. O tak! No, ja już po sobie posprzątałam.
No dobrze, jeśli wszystko jest już na miejscu, możemy kontynuować zawody. Teraz chłopcy losują konkurencję. Kto będzie losował?
Ja! Tylko dobrze wybierz, to narysuję lepszy portret pana Nowaka, mając zawiązane oczy. Wybierzcie jedną osobę z każdej drużyny. O nie! Portret pana Nowaka? I to jeszcze na ślepo? Ja nie umiem rysować nawet z otwartymi oczami. Ja też jestem kiepski w rysowaniu. Jasiu, ty będziesz rysował. No dobrze, spróbuję. Klaro, ty najładniej z nas rysujesz.
Okej, teraz zawiążę wam oczy. Klaro, widzisz coś?
Nie.
Okej, a teraz ty, Jasiu. Podejdźmy do stołu. Tutaj macie papier i pisaki. Zaczynamy!
Najpierw głowa. <laughs> To dopiero będzie śmieszne. Nogi nie są połączone z resztą ciała.
Skończyliście?
Tak, ja też.
Okej, to pokażcie nam, co narysowaliście. Ale zabawne portrety! Nieźle wam to wyszło. A teraz czas na ostatnią konkurencję.
Tak, ale wy będziecie wtedy losować dwa razy.
Zrobimy wyliczankę. Raz, dwa, trzy, wychodź ty. Jak nie ty, no to ty. Następną konkurencję wylosują chłopcy.
Macie jedną minutę, żeby zrobić super obrzydliwą kanapkę. Przeciwna drużyna będzie musiała jej spróbować. Obrzydliwa kanapka? Fuj! Super! Na pewno uda nam się wymyślić prawdziwe paskudztwo. Musimy dodać cebulę do naszej kanapki. Tak.
Na początek każda drużyna dostanie talerz z kromką chleba. Nastawiam budzik. Na miejsca. Gotowi. Start!
Masz, Lenko, Nutella. Okej, na początek coś słodkiego.
Mmm, Nutella!
Żebyś się nie zdziwił, Mateusz. O tak, tuńczyk, to będzie super. Ogórek kiszony, Lenko. Super. Kiwi. O tak, to się nada. Mateusz, jeszcze dżem truskawkowy. O tak, z tuńczykiem będzie smakował naprawdę wstrętnie. Plasterek sera. Papryka, dzięki. Chili, to będzie nie tylko obrzydliwe, ale też ostre. Mateusz, cebula. Koniecznie daj cebulę. Okej, dam ją. Rzepa? O tak, rzepa jest super. A teraz dajcie jeszcze coś słodkiego. Szybko! Masz syrop klonowy. Super. Z rzepą będzie smakował okropnie.
Stop! Koniec czasu!
Ale wstrętna kanapka.
No dobrze, zobaczmy, co wam się udało wykombinować.
Kanapka z tuńczykiem, kiwi, dżemem truskawkowym, papryką i cebulą.
Aha, a co u was, Lenko?
Kanapka z nutellą, ogórkiem kiszonym, rzepą, serem, syropem klonowym i chili.
Ble! Kto chce spróbować?
Ja dziękuję.
No to może szefowie obu kuchni.
Hmm, jeśli musimy.
Macie tu serwetki. Zrobimy tak. Nie chodzi o to, żeby komuś zrobiło się niedobrze. Spróbujcie kanapek, ale tylko maleńki kawałeczek, okej?
Wow, Lenka spróbowała! O ludzie, ale ostre!
Odważni jesteście.
No, nareszcie w domu. Ale jestem głodny. O, widzę, że ktoś już przygotował dla mnie kanapki. Ta jest słodko-kwaśna. Mniam, mniam. A ta? O, na ostro. Wow, kanapki wielosmakowe. Ale kto je przygotował? Nikola?
A teraz wasza kolej. Która drużyna była według was lepsza? Chłopcy czy dziewczęta? A może był remis? W prawym górnym rogu możecie zagłosować. I jeszcze jedno. Jeśli planujecie zrobić sobie takie kanapki w domu, weźcie malutką kromkę chleba. Tyle, ile dacie radę zjeść, żeby nie marnować jedzenia. Mamy nadzieję, że podobał wam się filmik i że wkrótce znów się spotkamy. Pa, pa!